Trzy, cztery.
Poczekaj, teraz zawodnik <laughs> wypije, wypije o raz.
Numer jeden. Oraz wypiję cytrynkę.
Pokusa. <laughs> Pokusa nie do odrzucenia. Proszę, proszę całe wino, żeby nie było oszustwa.
Pokaż teraz twarz, uśmiechnij się do kamery.
Czekaj, zrobi zdjęcie, żebym był fotogeniczny.
No. <laughs> No i dajesz. Jak pan się nazywasz jeszcze raz?
Rutkowski, proszę pana.
Ile masz pan lat właśnie? Ile masz pan lat?
Ile lat?
Śledź na sto lat, każdy ładna lat.
Dobra, dawaj, wal.
Dawaj, kurwa, ty.
Wal.
Trzy, cztery.
Nie wypije chyba. Czy pójdzie?
Ja się na no nie pokażę ci zawsze, kurwa.
Uuu, nosem. <laughs> Nosem masz poszło.
Panie, nie krawatem, bo to wypożyczony.